Cześć, witajcie w kolejnym raporcie o stanie korporacji. No dobra, powiedzmy sobie szczerze, że znowu się troszkę obsunęło, pewnie się nie mogliście przez cały miesiąc doczekać kolejnego odcinka, ale na pewno dzisiaj część informacji na pewno Was ucieszy, a mamy wiele rzeczy do omówienia. Pierwsza informacja, najważniejsza, na którą pewnie wszyscy chcielibyście zwrócić uwagę, to jest to, że Plex tanieje. W dniu dzisiejszym, kiedy sprawdzałem, cena Plexa na sell orderach oscylowała w granicach dosłownie trzech milionów. Można już było dostać Plexa po trzy miliony za sztukę, trzy miliony dwa tysiące, coś takiego, co jest bardzo tanio. A i widziałem na wykresie na osi czasu, że nawet można było dostać Plexa poniżej trzech milionów, ale podejrzewam, że te, te wszystkie sell ordery, one były natychmiast skupowane albo coś. Więc jeżeli ktoś, znaczy dobra, jeśli chodzi o inwestowanie w Plexa, to w tej chwili może niekoniecznie bym polecał, bo na razie leci na ryj i nie zanosi, żeby się miało, nie, i nie zanosi się, żeby się miało to odbić. Więc inwestowanie jest ryzykowne, aczkolwiek kto wie, co się będzie działo. Być może teraz jest faktycznie dobry moment, żeby coś kupić. Jednak pamiętajcie o tym, że to jest w dalszym ciągu wróżenie z fusów. Może się to opłacić, może się to nie opłacić, natomiast nie jest to, może inaczej, Plex tanieje, do czego wrócimy za moment. Natomiast co drożeje, to minerały. C C P w związku z tym, znaczy właściwie inaczej, minerały drożeją w związku z tym, co C C P zrobiło z moon miningiem. Coś tam zamieszali, pousuwali podstawowe typy minerałów z księżycy, z tych pasków wyciąganych na księżyce. Dzisiaj chłopaki z Highseca przyszli i powiedzieli, że jest po prostu jakiś dramat. Na księżycach zostało, zostało samo badziewie tak naprawdę i właściwie nie opłaca się w tej chwili nawet ich wydobywać, więc po prostu zwijają przynajmniej trzy czwarte cytadel, które mają rozstawione i chyba sobie zostawił jedno, bo tak naprawdę teraz to właściwie nie ma nic innego do kopania, tylko Mungu. Nie jestem w stu procentach pewien, o co chodzi, jak to się dzieje, jakie są faktycznie liczby, no ale z opisu wyglądało, że jest dramat i tak, i w związku z tym również, że te minerały wychodzą w tempie masakrycznym, bo jednak są zużywane bardzo, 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 to ich cena leci w górę, więc jeżeli ktoś ma jeszcze jakieś zapasy, to niech je trzyma, bo na pewno za jakiś czas na nich zarobi, ponieważ na przykład taki głupi tritanium, czyli podstawowy minerał w całej grze, który był zazwyczaj tani, oscylował wokół czterech isków, pięć isków za sztukę, no to w tej chwili można już je opychać za dziewięć i więcej, więc kto wie, co się będzie stało, kto się, co się będzie działo za parę tygodni, za parę miesięcy. I w związku z tym, co się dzieje, to tak, po pierwsze polecam przeskanować wszystkie muny od nowa, jeżeli prowadzicie jakieś wydobycie. Po drugie, prawdopodobnie zwykłe, klasyczne paski asteroid będą musiały wrócić do łask, więc tutaj będziecie musieli się zorientować, co robić, jak robić i gdzie robić. Niestety musicie pamiętać o tym, że nie jest to takie bezpieczne kopanie, jak było kiedyś. W tej chwili musicie bardzo uważać na diamentowe raty, bo drażnienie ich może sprowadzić zagładę na waszą flotę górniczą. Ale niestety może się okazać, że będzie to ryzyko, które być może będzie trzeba podejmować w związku właśnie z zamieszaniem wokół minerałów, które jeśli wierzyć słowom i devblogom C C P, w tej chwili wchodzi w fazę shortage, czyli no, wycofali większość, większość rzeczy, zostawili tam to, co im się wydawało, że niezbędne, pozmieniali trochę ilości i będą patrzyli, co się dzieje, jaki to ma wpływ na ekonomię, jak się ludzie adaptują i dopiero później możemy się spodziewać, że znowu coś zmienią i znowu coś namieszają, więc póki co podobno jest no, grubo i możemy się spodziewać niezłych zawirowań. Natomiast jeżeli chcielibyśmy wrócić do ceny taniejące, tanie, tanie, taniejącego, taniejącego Plexa, tutaj może nadarzyć się okazja dla osób, które ewentualnie kolekcjonują skórki na statki, w związku z tym, że C C P dorzuciło do New Eden Store moje ulubione, tak to powiedzmy pasikoniki, pasikonikowe skórki zielone na statki triglawiańskie. W tej chwili wszystkie właściwie statki triglawiańskie posiadają skórkę tak zwaną metamateria, to ona jest taka zielona, złota jakby i wygląda całkiem przyzwoicie. Na pewno jest to jedna z trzech najładniejszych skórek na triglawiańskiej kadłuby według mnie. No ale jeżeli chcielibyście zainwestować, już nie mówię o iskach, tylko o pleksach na obecną chwilę, to na kadłuby, które są najczęściej wykorzystywane i najczęściej się ich używa, z naszych obliczeń wyszło, że będzie to około ośmiuset pleksów. Natomiast jeżeli chcielibyście zakupić całą kolekcję, znaczy całą kolekcję tych kadłubów, które są najczęściej używane, tryglawiańskich i które na pewno warto mieć, no to w sumie można to zrobić troszkę taniej, kupując paczki zbiorcze, które są tam troszkę przecenione i wtedy cena w pleksach faktycznie spada poniżej ośmiuset. Natomiast jeżeli ktoś chciałby kupić wszystkie skórki triglawiańskie, czego nie polecam, bo Dreadnought triglawiański jest beznadziejny podobno, może i fajnie wygląda, ale jest beznadziejny i jest drogi i nikt nie chce nim latać, no to wtedy musicie się przygotować na wydatek rzędu, rzędu tysiąca pięciuset, tam czterystu pleksów bodajże, tak to wyszło z obliczeń. No oczywiście kupując bundle wychodzi taniej, ale to jest w dalszym ciągu tysiąc pięćset pleksów, to są trzy miesiące grania niemalże. No i w związku z tym Jak to wygląda w porównaniu z kupieniem tych samych skórek za gołe iski? No, zasadniczo wychodzi to około dwa przecinek cztery B, czyli dwa przecinek cztery miliarda i... W, tak? Co? Nie, momencik, coś, coś mi się tutaj nie pasuje, coś źle policzyłem. No w każdym razie, koniec końców okazywało się, że mniej więcej w kosztach na pleksy wychodzi to mniej więcej porównywalnie z kupieniem tych skórek za iski, więc tutaj tak naprawdę na dwoje babka wróżyła, ale w związku z tym, że Plex tanieje, być może trzeba to sobie przeliczyć jeszcze raz, bo nagle się może okazać, że jest to opłacalne. Przynajmniej jeżeli ktoś lata statkami tryglawiejskimi i chciałby sobie tą całą kolekcję tych skórek do nich kupić. Jeśli jesteśmy już w temacie skórek, w międzyczasie C C P wypuściło też nową gamę dla kadłubów amarskich, ale one są wszystkie biało-zielone i są brzydkie. Są biało-ciemnozielone, czy takie białe trupio-zielone, jak to woli, ale one są brzydkie, więc o nich nie będziemy dyskutować, po prostu tylko i wyłącznie informacja, że są, ponieważ metamateria jest zdecydowanie ładniejsza, przynajmniej na ten moment. Ale to nie koniec ciekawych rzeczy, które C C P na nas rzuciło w ostatnim czasie. Pojawił się nowy kwadrant trailer, czy jak to tam się nazywa, gdzie C C P przemyca spoilery dotyczące przyszłości inwazji Triglavian na New Eden. No i zasadniczo trailer trwa bodajże tam dwie minuty. Trochę rzeczy jest tam pokazanych. Część z tych rzeczy nigdy się prawdopodobnie w grze nie pojawi, ale podobno część z tego, co było pokazane, a i, a i owszem, jak najbardziej. No i w związku z tym prawdopodobnie możemy się spodziewać skórek na Cytadelę, które w sumie już były zapowiedziane jakiś czas temu, że niby będą. Podobno będzie nowy typ statku, będzie nowa, nowy typ uzbrojenia, podobno będzie nowa frakcja, czego nie będzie, to na pewno nie będzie chodzenia po planetach, raczej nie będzie nowego modelu Cytadeli i teoretycznie będzie nowy event polegający na inwazji Triglavian. Zasadniczo jeszcze nie do końca wiadomo, o co chodzi, ale bardzo złowieszczym, złowieszczym zwiastunem w, zawartym w tym trailerze było wyłączenie bramy międzysystemowej, a przynajmniej coś, co wyglądało jak wyłączenie bramy międzysystemowej w, w systemie, w którym Triglawianie przypuścili inwazję, czy coś takiego. No ciężko powiedzieć, co to będzie i jak to będzie wyglądać. Wszystko jest jeszcze przed nami. No myślę, że możemy się spodziewać jakiegoś zamieszania. Jeśli chodzi o nasz tygodniowy segment P V P, to w sumie powiem wam szczerze, że ostatni odcinek raportu ostatniej korporacji był tak dawno temu, że już nawet nie pamiętam, co tam mówiłem na ten temat i czy w ogóle o tym wspominałem, ale w ostatnim czasie, <laughs> czytajcie w ciągu ostatniego miesiąca, miały miejsce bardzo ciekawe wydarzenia, zwłaszcza jeśli chodzi o Wormhole Space. No i tutaj e, zdecydowanie takie wydarzenie była ewikcja z korporacji wormholowej Scary Wormhole People przez połączone siły Laser, Laser Dogsów, Hard Dogsów i Inner Hella między innymi. No i w konsekwencji wszyscy zrobili oho, ho, ho, ha, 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 no ale wszyscy wiedzieli, że to nie ma żadnej ideologii, po prostu chcą sobie zarobić. No i e, Coś, co stało się tak naprawdę coś, co się, czego się nikt nie spodziewał. E, mianowicie w trakcie przeprowadzenia tej ewikcji została przeprowadzona kontraewikcja na jednym z uczestników tej zabawy, konkretniej na, na korporacji Hard Dogs, e, gdzie do ich wormhola domowego po prostu wleciały du- duże alianse e, nulsekowe i się posypała fala memów, więc tak naprawdę były, miały miejsce dwie ewikcje równocześnie. Jedna, e, gdzie ewiktowani byli obrońcy, a druga, gdzie ewiktowani byli atakujący. Jednak koniec końców, jak czas pokazał, na tym się nie skończyło i rozpętało to tak naprawdę małą wojnę wewnątrz wormholi i teraz tak naprawdę wszyscy ewiktują wszystkich, którzy są albo byli, albo podejrzewa się ich o zamieszanie w całą akcję. Czyli mamy tutaj koalicję H K Laserdogsów, czy jak to tam się nazywa, czy nawet nie wiem, czy mają jakąś swoją oficjalną nazwę, kontra tak zwane Frigate Hall Coalition, która to koalicja była w stanie dostać się do rzeczonych wormholi i napsuć tam trochę planów w związku z zmianami, które C C P wprowadziło do, właściwie to nie były zmiany wprowadzone, to było naprawienie buga bądź exploita w mechanice zamykania połączeń wormholowych i w tym momencie, kiedy to połączenia fregatowe fizycznie nie mogą zostać w żaden sposób zamknięte inaczej niż po przepuszczeniu dwóch milionów fregat w ten i z powrotem lub po prostu poczekaniu, aż się zapadną ze starości, po prostu są nierolowalne, nie można ich zamknąć. No i teraz, jeżeli gdziekolwiek pojawi się fregatowy wormhole, no to obrońcy mogą próbować ściągnąć posiłki. Oczywiście w dalszym ciągu może to być kontrowane przez siły atakujące i próbujące utrzymać kontrolę nad danym połączeniem międzywormholowym. Natomiast wymaga to w tym momencie od nich o wiele większych nakładów, gdyż po prostu musi być ono pilnowane cały czas. Jak na mój gust wystarczy postawić tam kilkanaście smart bombujących battleshipów, aby móc próbować taką kontrolę w jakiś sposób utrzymywać. No, ale wiadomo, nikomu się chce, nie wszyscy mają na to środki, no a jeżeli nie mają takich środków, to bardzo mi przykro, smuteczek, musicie sobie radzić w inny sposób. No i w konsekwencji w związku z tym, <laughs> tak jak powiedziałem, w tej chwili wszystkie wormhole zamieszkiwane przez kogoś powiązanego z jedną z tych dwóch frakcji są po prostu atakowane i wypalane do gołej ziemi przez frakcję przeciwną. Jak to się będzie miało w stosunku do naszego wormhola? No na razie nikt nas jeszcze nie przyleciał i nas nie atakuje, więc jest nieźle, aczkolwiek środki zapobiegawcze w ciągu ostatniego tygodnia podjęliśmy, mam nadzieję, dość skuteczne i nie jest to również ich koniec, więc w najgorszym wypadku, nawet jeśli do czegoś dojdzie, to dużo na tym nie stracimy. Jeśli natomiast chodzi o segment poświęcony farciarzowi odcinka, no to w Tym razem w raporcie o stanie korporacji bezwstydnie wrzucam tutaj głównie samego siebie. No oczywiście można by tam przytoczyć jeszcze jakieś anegdoty, które miały miejsce, ale, ale moim subiektywnym zdaniem żadne z nich się nie umywało do sytuacji, w której ja się znalazłem, zwłaszcza że po pierwsze mam na to materiał wideo, po drugie wydarzenia były transmitowane na żywo na jednym z live'ów o stanie korporacji w ciągu ostatnich tygodni. Kiedy to rozpocząłem live'a, wydokowałem ze stacji, poleciałem sprawdzić, co kryje się pod nową sygnaturą, która się pojawiła w naszym wormholu, i zaraz po przeskoczeniu byłem ścigany przez Heavy Interdictora i zwykłego Interdictora i Sabre i bardzo próbowali mnie znaleźć i, i zabić i dosłownie metry dzieliły mnie od niechybnej śmierci. Dalej, na razie, na razie jeszcze tego nie opanowałem. Pamiętam po ostatnim live'ie, którym mieliśmy, live'ie urodzinowym, że kupa ludzi się ze mnie później śmiała właśnie, że niby maskowałem nazwę systemu, ale i tak po prawej stronie było doskonale widać, na które gate'y skakałem i tak dalej.
Warp drive active.
Więc spokojnie popracujemy nad tym, kiedy się uda. A tak w ogóle pozdrawiam wszystkich i witam, witam na kolejnym live'ie z sześciennej geometrii z EVE Online i wszystkich, którzy już na czacie zdążyli napisać. Adam się w międzyczasie zapytał, co mamy w planie. Ja już zdążyłem odpowiedzieć. Ciekawe, czy mnie coś będzie chciało zabić na drugi, po drugiej stronie. Natomiast Norbi Nowak pyta się, czy... O kurde. Ładix! Co to za kurde goście? O Jezu. Kurde mol. Wiedziałem, że tak będzie. Więc to są te, te kolesie, tak? I Onyx na drugą stronę przeskoczył. O, i będą mnie próbowali zabić. E, no dobra, no to mamy pod ekspresa do... <laughs> pod ekspresa do Hajseka. No to w sumie nic się nie stało. Jak myślicie, złapią nas? Uaaah. Mam nadzieję, że nie oglądają tego live'a. <laughs> O, powiem wam, że było blisko. To... Tak, to, to, to było bardzo blisko. To było bardzo blisko. Dzieliło nas dosłownie od śmierci parę, parę kilometrów. I wcale nie jest powiedziane, że uda nam się uciec, bo delikwent tutaj w tej Sabrze, czyli interdiktorze, bardzo nas próbuje jednak złapać i nie jest wykluczone, że nam się to nie uda. Czytajcie, nie uda nam się ucieczka.
I zostaliśmy wykluczeni? Nie. Uff, ale było blisko. A, nara. Good fight, good fight. A na zakończenie nietypowa, nietypowe informacje. W związku z pierwszym kwietnia i tym, co w tym roku się dzieje na świecie w związku z epidemią koronawirusa, no to zasadniczo pierwszego kwietnia nie był najbardziej udany. Było zdecydowanie mniej śmiesznych rzeczy krążących i w sieci, i w życiu w związku z tą datą. A, aczkolwiek C C P ogłosiło, że będą wprowadzali nową lokalizację. No i jak ktoś nie wie, co to jest lokalizacja, to to jest po prostu wersja językowa gry i tak jak mamy francuską, angielską, niemiecką, chińską, tam nie wiem, hiszpańską czy coś takiego, no to C C P ogłosiło nową, nową lokalizację australijską i tu macie screena, jak ona mniej więcej będzie wyglądać. Jest to oczywiście wczesna alfa, więc nie ma się czego spodziewać, ale muszę się przyznać, że jak czytałem całego tego devbloga w momencie, kiedy dojechałem do screenshota, to po prostu brechłem sobie, bo faktycznie całość była przygotowana dość profesjonalnie, było to dobrze napisane, no i dopiero zrzut ekranowy pokazał prawdę, o co tak naprawdę chodzi. I tym oto optymistycznym akcentem w dzisiejszym raporcie o stanie korporacji to już będzie wszystko. Cześć!